Witam serdecznie. Trzecia w nocy. Helmstedt. Ła, to kurde ciemno na tym parkingu. Zobaczymy sobie auto, czy wszystko w porządku. Chyba w porządku. A jak w porządku, to można jechać. No i tak, szybka dziewiątka. No nie taka szybka, bo chyba dziewięć, dziewięć i pół godziny mi wyjdzie. Pauzy. dziewięć trzydzieści pięć. Rozpoczęcie zrobione, można jechać. O, się tutaj poustawiali. Dobra.
Proszę Państwa, plan na dzisiaj. Rozładunek w Lesznie. A do Leszna mam czterysta osiemdziesiąt trzy kilometry. czterysta osiemdziesiąt trzy kilometry. Pokazuje mi sześć godzin, czyli gdzieś dziewiąta plus minus, dziewiąta piętnaście plus czterdzieści pięć minut pauzy na dziesiątą. Powinien być na miejscu, jak się coś tam nie wydarzy po drodze. Pakiet Mobilności wprowadzi możliwość wydłużenia jazdy o jedną lub dwie godziny w przypadku zjazdu na bazę. Czy dotyczy to tylko czasu jazdy, czy również czasu pracy? Ponadto, czy odnosi się tylko do przewozu międzynarodowego, czy też krajowego? Możliwość wydłużenia jazdy w związku z powrotem kierowcy na odpoczynek tygodniowy uregulowana jest w artykule dwunastym rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden łamane przez dwa tysiące sześć i jest stosowany zarówno w przewozach krajowych, jak i międzynarodowych i bez znaczenia jest to też, czy to transport towarów, czy osób. Przepis wskazuje, że wydłużeniu może ulec czas jazdy dziennej i czas jazdy tygodniowej oraz może zostać naruszony okres rozliczeniowy do odebrania odpoczynku dziennego, czyli tak, tak zwana przekroczona piętnastka.
piętnaście godzin pracy. Wskazane rozporządzenie unijne reguluje kwestie związane głównie z czasem prowadzenia pojazdu, obowiązkowych przerw i odpoczynków kierowcy. Natomiast o tym, czy może zostać wydłużony czas pracy, decydują krajowe uregulowania, to jest ustawa o czasie pracy kierowców oraz kodeks pracy. Kiedy można przedłużyć czas, kiedy można przedłużyć jazdę o godzinę, a kiedy o dwie? Kierowca może wydłużyć czas jazdy o maksymalnie jedną godzinę, gdy planuje odpoczynek tygodniowy skrócony, czyli na tak zwaną dwudziestkę czwórkę. Wydłużenie czasu jazdy o maksymalnie dwie godziny możliwe jest jedynie wówczas, gdy na koniec dnia kierowca wykorzysta regularny tygodniowy odpoczynek, czyli minimum czterdzieści pięć godzin. I w tym przypadku należy pamiętać, że bezpośrednio przed wydłużeniem czasu jazdy konieczne jest skorzystanie z trzydziestominutowego odpoczynku. Ważne jest też to, że możliwe jest przekroczenie tygodniowego czasu prowadzenia, y, ciężarówki pięćdziesiąt sześć godzin, ale już nie można przekroczyć dwutygodniowego czasu prowadzenia pojazdu dziewięćdziesiąt godzin. Także o tym trzeba też pamiętać. No i tutaj też ważna rzecz. Myślę, że, y, oczywista, ale, y, może powiem, że nawet przy zastosowaniu szczególnego wydłużenia czasu jazdy kierowca nie może przekroczyć czas, czasu jazdy ciągłej, yy, który wynosi on, który wynosi maksymalnie cztery i pół godziny. I trzeba i należy po tym czasie odbyć czterdziestopięciominutowy odpoczynek.
Także jeżeli, także jeśli kierowca na skutek zaistnienia wyjątkowych okoliczności musi jechać dziesięć godzin w ciągu doby, powinien to zrobić z uwzględnieniem co najmniej, co najmniej dwóch odpoczynków co cztery i pół godziny każdy. I no, trzeba też uważać, bo no, trzeba mieć świadomość, że im częściej wydłużenie yy, się takie zdarzy, tym bardziej służby, które będą kontrolować, będą wnikać, czy nasze działanie faktycznie wynikało z nieprzewidzianych okoliczności, czy też po prostu jest, było to świadome naginanie przepisów. Bo trzeba o tym pamiętać, że przedłużenie takie jest możliwe wyłącznie ze względu na wyjątkowe sytuacje. Korki, objazdy, warunki pogodowe, yy, czy po prostu inne nieprzewidziane okoliczności. Trzeba mieć też to na uwadze, że jeśli wydłużenie jazdy będzie na przykład na skutek jakiegoś wypadku drogowego, wszystko to można zweryfikować, chociażby na podstawie informacji z policji. Niektóre inne sytuacje też będą możliwe do sprawdzenia, na przykład opis na wydruku powołujący się na warunki atmosferyczne. Na tachografie będzie widoczne po prędkości jazdy na przykład. Dlatego też zbyt częste korzystanie z takich odstępstw może powodować, że kontrolujące nas służby będą bardziej wnikliwie no, nas kontrolować. Trzeba mieć to po prostu na uwadze. Myślę, że raz tam w miesiącu, czy tam raz na dwa miesiące się zdarzy coś takiego, to nawet jak będziemy mieli kontrolę, to może aż tak nikt nie będzie wnikliwie tego sprawdzał. Ale trzeba mieć to na uwadze i o tym po prostu pamiętać. No i właśnie będę przekraczał granicę w Świecku. dwieście trzydzieści kilometrów jeszcze zostało. Byłem w sklepie, świeże bułeczki sobie kupiłem na śniadanie. Trzy godziny mam wyjechane. A jeszcze z godzinkę pociągnę. I trzeba zrobić jakąś pauzę. Śniadanie zjeść. Rozpoczęcie P L.
Okej. Dobra. Wyjadę stąd czy nie wyjadę? Oczywiście po każdym takim przedłużeniu jazdy trzeba najpóźniej po przybyciu do miejsca docelowego, na bazę czy do miejsca zamieszkania, yy, zrobić wydruk i odpowiednio go opisać, powołując się na artykuł dwunasty. No i też dosyć istotna rzecz. Dodatkowo każdy wydłużony okres pracy trzeba będzie zrekompensować równoważnym okresem odpoczynku wykorzystywanym jednorazowo przed końcem trzeciego tygodnia następującego po tygodniu, w którym doszło do przekroczenia. No, jestem na miejscu. Byłem się zameldować i muszę tutaj w tą bramę podjechać. Ale muszę sobie troszkę cofnąć. A, brama też taka. A, nie ma problemu w sumie. Coś tu nowego chyba budują. Tam byłem w biurze, to jeszcze nawet takie biuro było nieogarnięte. Dobra, jeszcze muszę pasy poodpinać.
<clears throat> O, tutaj pod tą rampę muszę podjechać. No, rampa. No i dobra, idę drzwi otworzyć. Z takimi ładunkami można jeździć. Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Ja chyba muszę bardziej na lewą stronę.
I to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że coś Wam wytłumaczyłem. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za bardzo miłe komentarze, za subskrypcję. Dziękuję za oglądanie. Szerokości życzę. Trzymajcie się, cześć.